Co zrobić, kiedy klient, kiedy ty przychodzisz na spotkanie i mówisz i widzisz, że cena jest po prostu za wysoka, wywalona w kosmos i chciałabyś ją urealnić?
Mhm.
Jest kilka sposobów na to. Pierwsze, czy z rozmowy będziesz wiedziała, czy w ogóle jest możliwość urealnienia tej ceny. No bo część osób nie jest w stanie psychicznie na tą chwilę gotowa urealnić cenę.
Mhm. Mhm.
Pierwsza rzecz, warto się dowiedzieć, jaka jest cena minimalna, czyli ile najmniej, po jakiej cenie chcą sprzedać, czyli trzeba zadawać te pytania, chociażby w stylu, że ja nie mówię o tym, że chcę to sprzedać najtaniej, natomiast to, co, to, to, co już wcześniej mówiłem, czy po ile minimalnie jesteście Państwo gotowi sprzedać? Załóżmy, wasza cena to jest pięćset tysięcy, klient mówi, że zapłaci czterysta, pojawia mi się klient, który mówi, że zapłaci czterysta czterdzieści. Czy wy jesteście w stanie zaakceptować to? Nie. Ale jeżeli klient mówi czterysta czterdzieści, no to w tym momencie ja wiem, że on da czterysta pięćdziesiąt, czterysta sześćdziesiąt. Czy wy to zaakceptujecie? Bo jeżeli wy ma wasza cena minimalna to jest czterysta dziewięćdziesiąt, to ja nawet nie będę przyprowadzała tego klienta.
Mhm.
Czy zobacz, jeżeli oni ci powiedzą, no nie, no, no to czterysta sześćdziesiąt, no to może byśmy się zdecydowali mimo wszystko, z trudem, bo z trudem. Czy ty już wiesz, że cena jest pięćset, ale wiesz, że możesz to sprzedać za czterysta sześćdziesiąt.
Mhm.
Czyli nie urealniając ceny, nie naciskając na nich, już masz zupełnie inną cenę.
Mhm.
Tak naprawdę.
Mhm.
Ty możesz komunikować z ceną wyższą. Ok, czyli już masz pierwszą rzecz zrobioną, czyli jest czterdzieści tysięcy mniej.
Mhm. Mhm.
Czyli możliwe, że już wtedy wchodzisz w cenę rynkową i faktycznie się warto podjąć tego, nawet nie mówiąc o tym ludziom.
Mhm.
Druga możliwość, zadajesz proste pytanie. Ok, dobrze, macie Państwo cenę pięćset tysięcy, to proszę powiedzcie mi, dlaczego ta cena, na, na jakiej podstawie wyceniliście tą nieruchomość na pół miliona złotych, na, na pięćset tysięcy? No, no bo tutaj ten, robiliśmy remont łazienki pięć lat temu, e, mamy, mm, ja miałem tak, taki przykład, no widzi pan, to musi być drogo, bo e, tutaj drzwi, ja za te drzwi dałam za każde drzwi trzy tysiące złotych, a tych drzwi mamy piętnaście w domu. trzy razy piętnaście to jest, same drzwi to jest prawie pięćdziesiąt tysięcy tutaj, prawda?
Mhm.
No oczywiście wiadomo, że kupujący tego nie, nie doceni, prawda?
Mhm.
Drzwi. Kolejne rzeczy, to możesz pytać, tak, co jeszcze? Bardzo często, jeżeli zadasz to pytanie, żeby uzasadnili cenę, to mówią drzwi, tu mówią jakieś okna są, tutaj mówią, że jest balkon duży. I wymieniając te rzeczy, które uzasadniają tą wysoką cenę, ludzie sami zaczynają z reguły tracić argumenty. Czyli oni się sami zaczynają w głowie zastanawiać, czy to faktycznie aż o tyle podnosi wartość od cen innych ogłoszeń, bo ludzie wyceniają swoje nieruchomości na podstawie tego, co widzą w internecie. Oni sobie weszli na to dom, patrzą, o, tu jest cena wywoławcza tyle, tu jest wywoławcza tyle, a ja mam drzwi za trzy tysiące, a ja mam piękny balkon, więc ja jeszcze dołożę piętnaście tysięcy, bo to jest super.
Mhm.
Prawda? Czyli jak oni się za, zaczynają zastanawiać, czy faktycznie wartość tych dodatków jest na tyle w plusie, sami sobie bardzo często odpowiadają, że nie.
Mhm.
Kolejna rzecz, czyli, czyli tutaj klient sam argumentuje, dlaczego ta cena jest za wysoka.
Mhm.
Kolejna rzecz, którą możesz zrobić, to przychodzisz, bierzesz sobie jedny z wyceniarek, którą masz i w tym momencie robisz ceny porównywalne. Możesz sobie popatrzeć na ceny wywoławcze sprzed miesiąca, dwóch, trzech, pięciu, dziesięciu. Ceny w zasadzie stoją w miejscu, nawet spadają na tą chwilę, więc te ceny będą adekwatne. Czyli proszę zobaczyć, podobne mieszkanie było za tyle, podobne było mieszkanie za tyle. Czemu Państwo chcecie o dwadzieścia tysięcy więcej? To są ceny wywoławcze, cena transakcyjna była niższa jeszcze o te pięć do dziesięciu procent. Więc jakby zastanówmy się, czy faktycznie Państwo chcecie sprzedać. Inaczej, jaką Państwo macie intencję? Czy sprzedać, czy po prostu zrobić próbny balon, jakie jest zainteresowanie? Bo jeżeli chcecie zrobić tylko próbny balon, no to super, ale musicie mieć świadomość, że jeżeli chcecie sprzedać, to wystawienie powyżej ceny rynkowej powoduje to, że po pierwsze nie będzie zainteresowania, po drugie e, ludzie, jeżeli potem obniżycie cenę, bo będziecie ją musieli po prostu obniżyć, no bo trudno, no zwróćcie Państwo na siebie, czy jeżeli produkt X kosztuje sto złotych, a ktoś go wystawia za sto pięćdziesiąt, czy wy się nim zainteresujecie, kupicie? Nie. Dopóki nie będzie ceny rynkowej, no to nie oszukujmy się, nikt tego nie, nie kupi, bo sami byście tego nie zrobili. Więc co się wydarzy? Nie ma zainteresowania, Państwo obniżacie cenę o ileś tam, ale w międzyczasie ludzie już widzieli to ogłoszenie, oni już nie wchodzą, potem widzi, widzą na portalach, że cena jest minus piętnaście procent, no to mówią sobie, a to potrzebują sprzedać, aha, przycisnęło ich, no to dobra, to damy cenę jeszcze o piętnaście procent niżej, skoro muszą sprzedać. I będziecie Państwo dostawać same oferty w ogóle bardzo niskie. Frustracja będzie narastać, trzeba będzie negocjować z tymi klientami, wy będziecie mieli same oferty dużo niższe, więc sami będziecie mieli poczucie, że no to może faktycznie to jest tylko tyle warte, bo nikt wam nie będzie chciał dawać w tej chwili ceny, która jest realna do osiągnięcia, bo wystartowaliście zbyt wysokiego pułapu.
Czyli popełniacie Państwo jakby kolejny błąd. Więc to są procedury sprzedaży, które się stosuje, które my po prostu, ja jako doświadczona pośredniczka wiem, co zrobić i jak zrobić, dlatego też ustawiamy w odpowiedni sposób. Ja Państwu, Państwu zadaję te pytania nie dlatego, że ja chcę sprzedać tanio, czy, czy chcę coś, tylko jakby trzeba ustawić odpowiednią strategię i odpowiedni marketing, żeby ta nieruchomość sprzedała się w najwyższej możliwej cenie. Czyli jakby masz kolejną rzecz. Klienci mówią, ale nam się nie śpieszy. Możemy potestować. Ok, Państwu się nie śpieszy, w związku z powyższym co możemy zrobić? Możemy zastosować jeszcze coś innego, jeżeli Państwo chcecie, ale musicie mieć świadomość, z czym to się wiąże. Czyli robimy ogłoszenie próbne, robimy pierwszą kampanię o, o stosunkowo nie aż tak dużym zakresie, żeby zbadać zainteresowanie. Czyli mamy cenę taką, jaką Państwo chcecie, puszczamy kampanię na około trzy tygodnie na portalach, na mediach społecznościowych i patrzymy, co się wydarzy. Jeżeli nie będzie zainteresowania, to musicie się, musicie się Państwo liczyć z tym, że to, ta nieruchomość, to ogłoszenie jest spalone. W związku z tym musimy wycofać wszystko, przynajmniej na trzy tygodnie, żeby ludzie o tym zapomnieli, że była taka cena, żeby przestali kojarzyć tą nieruchomość. Następnie trzeba wykonać nowe zdjęcia, zrobić nowy opis i drugi raz ruszamy z normalną kampanią w normalnych cenach. Czy Państwo jesteście na to gotowi? Jeżeli tak, ok, możemy tutaj współpracować, możemy działać. Natomiast musicie mieć świadomość, że to Wam wydłuży o miesiąc, dwa, bo tak, tak naprawdę już mamy miesiąc kampanii, miesiąc przerwy, czyli co najmniej tracimy dwa miesiące na sprzedaż. I tu możesz powiedzieć, no jeżeli jesteśmy w okresie, jest wrzesień, no to w tym momencie Państwo stracicie kolejne miesiące, bo grudzień czy tam początek stycznia to nie jest miejsce na sprzedaż, czyli nagle robi się Wam cztery miesiące dłużej sprzedaż. Czy jesteście na to gotowi? Tak czy nie? Czy jesteście gotowi ponosić koszty opłat czynszowych i tak dalej? Tak czy nie? Czy wy macie się przeprowadzić za dwa miesiące? Ok, chcecie się przeprowadzić za dwa miesiące, ale tu już widzicie, że to będą cztery miesiące plus jeszcze będzie klient kredytowy, robią się kolejne dwa miesiące, czyli macie sześć miesięcy, czy macie te pół roku zapasu?
Mhm.
I wiesz, tu tych metod rozbicia tej ceny jest bardzo, bardzo dużo. Ja tu, tu masz w tej chwili kilka i, i, i jakby też sobie pomyśl na następne na przykład spotkanie, co ty jeszcze możesz zaproponować, żeby tą cenę rozbijać.
Mhm.
Tutaj oczywiście jest, jest jeszcze mnóstwo w zależności od sytuacji, jak już się rozmawia z klientem, jeżeli on ci mówi, a sąsiad sprzedał, sprzedał za tyle.
Mhm.
Ja, ja ostatnio miałem sytuację, że e, sąsiadka sprzedała za tyle, no to wiesz, no w tym momencie możesz to na przykład w cenatorium sobie bardzo łatwo sprawdzić, jaka tam była cena transakcyjna.
Mhm.
Czyli jaka była cena transakcyjna tej, bo to masz adres podany, nawet z tym adresem I w tym momencie mówisz, nie, no widzi pani, no sąsiad powiedział, że sprzedał za pięćset pięćdziesiąt, on sprzedał za czterysta osiemdziesiąt.
Mhm.
I nagle, a.
Mhm.
Tutaj możesz powiedzieć, no tak, sąsiad sprzedał. Możesz znaleźć ogłoszenie sąsiada, bo masz w archiwum. <clears throat> Bardzo często sobie okazuje się, że e, klienci mówią, e, ja, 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 ja teraz miałem taką sytuację, że klienci, klientka mówi, że to jest warte siedemnaście tysięcy. I sąsiad za tyle sprzedał, znaczy klatkę obok, prawda, podobne mieszkanie, siedemnaście, ja mówię, że cena rynkowa to jest czternaście tysięcy za metr. On mówi, że on sprzedał za siedemnaście.
Mhm.
Ja sobie, wiesz, wszedłem sobie oczywiście w archiwum ogłoszeń i faktycznie on wystawił za siedemnaście, nie? Ale ostatnie ogłoszenie, które wisiało pół roku temu, było za piętnaście tysięcy za metr.
Mhm. Mhm. Mhm.
Czyli wiesz, on jej powiedział, że za siedemnaście, ale ja już jej mogę pokazać, no tak, ale proszę zobaczyć, on już, e, ostatnie jego zmiana ceny tego mieszkania, o którym pani mówi, bo wiesz, na tym osiedlu akurat nie bez problemu znajdziesz, co się sprzedawało w ciągu ostatnich, no bo masz archiwum wszystkich ogłoszeń.
Mhm.
W związku z tym e, jesteś w stanie z reguły, nie ma tak, że wiesz, że w ciągu roku na danym osiedlu się sprzedało sto mieszkań. Masz pięć, sześć, siedem, o takim met-, met-, metrażu akurat, nie?
Mhm.
Więc możesz zobaczyć, najwyższa cena tutaj była piętnaście tysięcy. Więc on nie mógł sprzedać za siedemnaście, skoro szedł z ceną do piętnastu, czyli on to sprzedał nawet poniżej piętnastu.
Mhm. Mhm.
I już w tym momencie mam urealnioną cenę. Więc metod jest dużo, to wszystko zależy, którą zastosujesz od, od tej rozmowy z tymi ludźmi, będziesz widzieć po prostu, które, które można powiedzieć.
Mhm. A z tą wyceną, jak idę, to powiedz, y, to jest na przykład właśnie ta wyceniarka z Propertly, czy coś jeszcze innego?
Możesz z tego. Znaczy wiesz, wiesz co, wyceniarek możesz wyceniać, w tej chwili chyba też nbot wprowadził, propertly możesz, yy, ojejku, jak oni się nazywają?
Tego. Bo jeszcze jest na...
Sonar, Sonar Home możesz, możesz sobie wycenić w trzech różnych, nie, programach i po prostu zobaczyć, co oni ci wyceniają.
Mhm. Mhm.
Natomiast zawsze pamiętaj, że te wyceniarki są nie najlepsze.
Mhm.
Jakby mimo wszystko z reguły sama na podstawie cen, jeżeli sobie wejdziesz do Propertly nBota, jesteś w stanie to sobie dokładniej wycenić. Propertly, który, który, który my mamy tutaj w Akademii, nie?
Mhm.
Korzystamy i, i tam w tej chwili jest poprawiana wyceniarka i tam masz taki suwaczek, że jak robisz wycenę, to możesz sobie skorygować tą cenę. Czyli na przykład jeżeli uważasz, że ta cena jest troszeczkę nieadekwatna do tego, czy chcesz zaproponować klientowi inną troszeczkę cenę, bo uważasz, że no, e, załóżmy, wy, wy, wyceniarka ci pokazała tyle, ile on, ale ty widzisz, że to niekoniecznie jest ta cena, to możesz sobie minus cztery, minus pięć, minus sześć procent suwakiem to sobie zmienić i w tym momencie urealniasz tą cenę.
Mhm.
Natomiast tak, wa- warto pójść sobie z taką wyceną na spotkanie jako jeden z elementów. Bo ty już, okej, możemy sprzedawać drożej, wartość rynkowa jest taka, ale trzeba się liczyć z takimi i z takimi e, po prostu konsekwencjami.
Mhm. Mhm.
Tyle.
Mhm. Mhm. Y, A ten archiwum ogłoszeń, żeby poszukać, to, to też jest propertly, czy gdzie to jest?
Tak, wchodzisz sobie, y, klikasz sobie z y, ogłoszenia aktualne y, i nieaktualne, to znaczy, że nie musi być, może być tak i sobie ustawiasz z ilu dni wstecz.
Aktywne, nieaktywne, okej.
Chcesz zobaczyć ogłoszenie.
A, okej.
I załóżmy, ty masz mieszkanie, nie wiem, trzydzieści jeden metrów, nie? No to sobie robisz mieszkania dwadzieścia osiem, trzydzieści pięć metrów, okres powiedzmy sześć miesięcy.
Mhm. Mhm.
I na mapie sobie możesz jeszcze nawet zakreślić, yy, możesz sobie zakreślić, żeby on brał tylko z tego rejonu ogłoszenia. W tym momencie ci się pojawią wszystkie ogłoszenia, które były z ceną wywoławczą i ze wszystkim, co się działo w trakcie, czyli że tutaj było obniżka o pięć procent, o dziesięć procent, dokładnie kiedy, w jakich okresach zmieniała się ta cena.
Mhm. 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 Mhm.
W tym momencie, wiesz, to, to już pokazujesz twarde argumenty.
Mhm. Mhm.
Ja rozumiem, że Państwo chcecie. Ja też bym chciała.
Mhm. Mhm.
Ja też bym chciała być blondynką, no ale muszę się farbować chociażby, nie? Wiesz, to masz... Ba- bardzo często tutaj warto sobie zażartować chociażby, nie?
No.
Czy ty się śmiejesz?
Tak, śmieję się.